Słowo willa jest tak pejoratywne. Nie jesteśmy willą, jesteśmy w dworku.
To nie jest willa.
Który jest na sprzedaż za ponad dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Został kupiony po trzy razy niższej cenie z dotacji M E N u za Przemysława Czarnka. Chodzi o głośny program, który zyskał miano Willi Plus. Stuletni trzystumetrowy dworek leży w Jadwisinie, około czterdziestu kilometrów od Warszawy.
Czy państwo próbują zarobić na tym budynku, na tej nieruchomości?
Nie ma możliwości takiej, żebyśmy zarobili.
Ale to jest trzy razy więcej niż zostało zapłacone za ten budynek.
Proszę Państwa, no nie wiem, mamy pewną dokumentację. Tutaj nie było ścian, tutaj nie było podłóg.
Robert Sypek, prezes stowarzyszenia, które kupiło dworek, tłumaczy, że w cenie są koszty gruntownego remontu. Podkreśla, że ogłoszenia sprzedaży to nie sprzedaż, tylko poszukiwania ewentualnego kupca.
My tylko się asekurujemy.
Na wypadek zerwania umowy przez obecne władze M E N i żądania zwrotu dotacji. Były minister podkreśla, że takie nieruchomości nie mogą być sprzedawane ani wynajmowane przez piętnaście lat i muszą być wykorzystywane wyłącznie na cele edukacyjne.
Daliście milion złotych na to, żeby sobie kupili willę. Chcą sprzedać ją za blisko trzy miliony złotych.
Ma pani pełny obowiązek odebrać willę, tak zwaną willę, jeśli jest niewykorzystywana w celach edukacyjnych.
Pieniądze, które powinny iść. Pieniądze daliście ludziom.
Ripostował Przemysław Czarnek, za którego M E N, nieraz przy negatywnej opinii ekspertów, rozdzieliło sto milionów złotych pomiędzy organizacje pozarządowe.
Najlepiej wam wyszedł program Willa Plus.
My działalność edukacyjną prowadzimy cały czas, ale powiem tak, od września rozpoczęliśmy pobieranie opłat za przyjazdy do nas.
Ale nie komercyjną czy komercyjną?
Od stu do trzystu złotych, bo w dworku działa Dom Zagadek, który ma uczyć historii.
Tysiąc dzieciaków nas odwiedziło.
Czy naprawdę escape room, gdzie wejście kosztuje ponad sto złotych, to jest działalność edukacyjna? Na to mają iść pieniądze publiczne.
Prezes Integry pokazuje księgę gości z wpisami szkół i zapowiada sądową batalię. M E N próbuje odzyskać dotacje.
My z nią pójdziemy do sądu. My ją będziemy skarżyć, jestem przekonany, że ją wygramy.
Tak zwaną aferę Willa Plus bada radomska prokuratura okręgowa. Rzeczniczka mówi o zarzutach dla zarządzających stowarzyszeniem Integra
Stanęły pod zarzutem złożenia nierzetelnych dokumentów w procedurze naboru wniosków o ubieganie się o dotacje.
i niekorzystnego rozporządzania mieniem M E N u.
Mieliśmy najazd policji.
Według prezesa Integry stowarzyszenie jest obiektem politycznej walki. Cyprian Jopek, Wydarzenia.